No i przed nami trzecia runda, troszkę zmienione zasady na tym względzie, że strefka troszkę szybsza, razy trzy. Paru graczy odeszło z powodów prywatnych, yy, inni gracze doszli. Także zaczynamy, nie przedłużamy. Trzecia runda, czas zacząć. Zobaczymy, jak teraz grafika. Brałem się jako Bambik, żeby troszkę było lepiej. Może o, podgłosimy troszkę gierkę. Mam nadzieję, ustawiłem też grafikę high high. Może to jest jakiś też sposób, żeby to działało. Nie wiem. Zobaczymy za chwileczkę. Gracze Kuraszek, Igor Football, Bombix, Kuba Bobasek, Kuwerty, Maćki, Trolling, yy, Pajek Pro, Ania, Kudboy dołączył teraz do nas, Nowa, Hunter, Wuzecik, który prowadzi razem z Gabrielosem jakoś tak na równi, yy, Hakereczek i Giesker Karol. I teraz to będą już ciekawe dwie giereczki, bo strefa, ponieważ będzie szybsza. No tutaj widzę, że na pierdzielankę Kuraszek, nie wiem, co oni robią. <laughs> Jak to można we dwóch kobietę bić? Ja nie wiem. Ania, ale się ciebie uczepili, co? No oczywiście tutaj podium wygląda w taki sposób. Podium taki Maćki i Kudboy. Football i Nowa i oczywiście jak zawsze Hunter. Hunter, Hunter. Powodzenia wam, gracze, wszystkim życzę. I napierdzielacie się ostr-, ostrzutko. Widzę, że zaraz skrzyneczka na Palamburku. Ciekawe, czy ktoś się skusi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że teraz będzie wyglądało lepiej niż wcześniej. Zostały tylko dwie giereczki. Potem podliczenie wyników. Mam nadzieję, że baterii starczy, ponieważ mam trzydzieści cztery procent. Ale mam nadzieję, że skończę komentować to w dobrym stylu. No i widzę, że wszyscy chyba na Palamburka, Górka Pominiaka. Górka Pominiaka będzie strasznie ciekawa, czyli tutaj, w tym miejscu, gdzie trzynastka, siedemnastka, siódemka leci. Ale się wysypali wszyscy na, w tym samym czasie. Tak, i trzynastka chyba leci właśnie na, na Górkę Pominiaka. Czy on na zimkę? Chyba zimka. Górka Pominiaka. O, cześć! Tu góreczka Pominiaka już będzie zajęta. Tutaj ta góreczka przy Idenie też będzie zajęta już. No, tutaj ta... A nie, oni polecieli tutaj na Lion. No i widzę, że tutaj na spokojnie ktoś tutaj się będzie wyjaśniał zaraz.
Także kamereczka, jak to wygląda. Pajek, Bobasek i Trolling na, idenku, na Lionku. Także mogą, może być ciekawy fajcik. Kuwerty, tam jeszcze Maćki z górki. Igor Football, Kudboy tam na górce pominiaka. Razem z Karolem. I teraz to będzie fight. Karol kontra Kudboy. Karol już podjeżdża. Już widzi właśnie Kudboya w tym momencie. I tak dalej. O, dostaje, dostaje Karolek. O! Karolek chyba trochę ucieka w tym momencie. O, Trolling wyjaśnia Pobaska. Czyli pierwszy kill dla Trollinga. Brawo Trolling. No ale no, Karolek umie obieg. No i tu jest ciekawy fight. Tu na Lionie też się spotykają, ale nie nagram tego, bo jestem ciekaw tego fighta. Karolek kontra Kudboy, dobra, to będzie tu na Lionie nas bardziej obchodzi, bo tutaj punktowane już są miejsca. Pajek Pro, Gabrielos, tu jest Gabrielos. Trolling, Pajek, Igor Football, Gabrielos, kuwerty na górce. Ciekawe, kto to wygra. Tu Pajek już spokojnie, ale to pamiętajmy, Kudboy wyjaśnia jednak Karolka. Jednak tutaj został wyjaśniony Karol przez y, Kudboya w tamtym fajcie. Więc gratki Kudboy za pierwszego killa. Gratki chłopie. No daleko chłopy pobiegali za sobą. Zobaczymy dalej. No tu ten Lion. Moim zdaniem Lion jest teraz najbardziej obleganym miejscem, bo tu już Trolling podjeżdża, teraz Pajek Pro. Ale Trolling podjeżdża. A Pajek chyba już... Patrz! Dwóch graczy, których zlagowało. Ale, ale laga mieli. Ale lag poszedł. Ale lag poszedł od Pajeka Pro. Jak to wyglądało? Którego pierwszego odlagowało, ten dostał. Ale to wyglądało. Ale Trolling będzie zły pewnie, ale będzie klął na tą grę. Ale no niestety, no, takie są uroki tej gry. Ale chłopa laguje i widzicie, jednak F P S-y nie grają roli, lagi robią dużą różnicę. A Gabrielos widzę, że już tutaj na spokojnie ludzi. O, znowu turecik, znowu A W P. Perfekcyjny lód moim zdaniem. Także chłop ma piękny lucik. Zobaczmy W Z, jaki ma lucik. No tutaj ten lucik troszkę nie jest taki za ciekawy, także wiecie. Tu jest troszkę przerąbane. Strefka razy dwa idzie chyba trochę szybciej. Mam nadzieję, że się ustawiła. Także spoko. Na razie grafika nie spada. Jest elegancko, nie ma na co narzekać. Na tym Lionie chłopaczki się tutaj biją. O, tutaj Pajek Pro kuwerty właśnie wyjaśnia, ale w tym momencie, kiedy strzelał właśnie z tego Revo, przełączyłem właśnie yy, cały ekran na nich. Więc ładny kill yy, kuwerty, pajeka na kuwercie. Także <laughs> ślicznie to wyglądało. No tutaj już na Idenie kto jeszcze został? W Z. W Z siedzi na Idenie, no ale w zapasie oczywiście miśki i wszystko. Piętnasteczka została, Gabrielos tutaj też już strefka będzie zaraz gryzła pupkę, ale na spokojnie sobie dojdą. No mało graczy zostało, zostało dziesięciu graczy. Pajek, Kutboy, Hakereczek, Kuraszek, Igor Football, Bombix, Nowa i Hunter i oczywiście W Z i Gabrielos. Yy, więc tutaj już strefka jest naprawdę nie licha. Tutaj no co ten W Z, co ten W Z? Maciki jeszcze zbiera na sam koniec. Oczywiście prowadzą razem z Gabrielosem. W tej rundzie najwięcej e, killi ma Pajek e, z dwoma killami, Kutboy i Hakereczek po jednym. Więc jeśli zdobędą top dziesięć, a już, już, już mają top dziesięć, więc są punktowani, więc każdy z nich dostanie punkty za to. No ale W Z znalazł właśnie sobie samochód, który mu się znowu zwiesił. Ale go odwiesiło. A! Normalnie lagi życia. No i za chwileczkę się zacznie. On będzie wchodził jedynce na pewno na plecy, a na, z jedyneczką mamy Kuraszka. Biedny Kuraszek, czyżby znowu dostał plecy? Nie, bo będzie musiał góreczkę objechać. Więc na spokojnie, tu trójka, nie wiem po co jeszcze wraca się na Palamburga. Nie wiem, co Bombix jeszcze robi na Palamburgu, no ale ma apteczki, więc bezproblemowo. Szesnastka z jedenastką. No i tu myślę, że już zacznę tylko i wyłącznie nagrywać tą kamerą. Widzę, że już lagów raczej takowych nie ma. Grafika wygląda dobrze, więc to problem mojego ustawienia był w wcześniejszych moich filmach. Kutboy kontra... O, ale Kutboy hakereczka wyjaśnił z Rewo. No ale jest Bombix jeszcze do wyjaśnienia z rewolwerka. A Bombix tam się zasuwa samochodzikiem. Popatrzmy na inny. Tutaj chyba na plecki będzie dwójeczce wchodzone. On chyba nie zdaje sobie sprawy, że ma plecy z samochodu. No i przechwaliłem grafikę, bo grafika spadła. No i Bombix kontra Igor Football w tym momencie. Więc to nie ma zasady. Jaka grafika, po prostu będę komentował w takich. No i Bombix wyjaśnia Igor Football. Brawo Bombix. Pamiętajcie o tym, żeby właśnie oglądać się cały czas za plecy. Tak jak powtarzałem wcześniejszych. No i zostało nam tylko i wyłącznie ośmiu graczy. Prowadzi, jeśli chodzi o kile, Pajek z dwoma, Kutboy z dwoma, czyli chłopaki już na pewno mają po dwa punkty. Bombix ma na pewno jeden punkt. No a tutaj jeszcze to półeczka siedzi. No i zastanowimy się, kto jednak zostanie tym mistrzem po trzech gierkach, ale tutaj już myślę, że tylko dwóch graczy jest branych pod uwagę, czyli Gabrielos i oczywiście W Z. Zobaczmy, co oni teraz w tym momencie robią. To są gracze, na których będzie trzeba zwracać jak najwięcej uwagi. Widzę, że tu... Co? Panie dzieju. Gdzie ty jesteś?
Jeszcze Nowa będzie, widzę, podejmował walkę z wami. Będzie walczył jeszcze o jakieś punkty, o, o wysoką lokatę, jeśli chodzi o graczy w Polsce. No ale W Z... A W Z jedzie sobie na spokojnie. Dobry lucik, granaciki. Strefka idzie szybciej już teraz oczywiście. No i tu fajty już zaczną się. Bombik z kontrapajek. Tagele kamera, już jedziemy. Dronikiem nagrywamy. O, a tu rakieta, już rakietnica idzie, widzę, zdalnie namierzająca. Ale chłopaki też się zdradzają tym, że strzelają, ponieważ już jest mała strefa i każdy może być w pobliżu i może zrobić plecy. Więc tutaj o, Bombix kontra Pajek wyjaśnia Bombiksa, o, ale pompka siadła ładnie, ładnie to się nagrało. Pięknie tutaj to poszło. Gabrielos kontra W Z. Oj, tu chłopaki, czyżby się spotkali teraz? Tu już każdy walczy o te punkty i tu to będzie dobre. To będzie najlepsza właśnie walka, bo oni walczą o mistrzostwo. Już oni tylko we dwójkę zostali chyba w tej walce. Jeśli W Z wyjaśni Gabrielosa, Gabrielos postawił tureta i jazda. Ale teraz ten turet będzie przeszkadzał, ale ten turet będzie przeszkadzał, ale Gabrielos tutaj za bardzo chyba nie wie, gdzie jest W Z, wie, już W Z, już widzę building fight, turet ustawiony perfekcyjnie, no i tutaj jednak jest walka między nimi o te pierwsze miejsce. Ale patrzcie, wyjaśniony przez W Z turet i teraz tutaj, o, już Gabrielos już o pałach, o, Gabrielos już o pałach ostrych i już teraz musi się zacząć budować, tureciki się skończyły i ucieka. I moim zdaniem będzie uciekał jajem. A nie, jednak chłopaki będą się bullet fightować, ale to fajnie. Ktoś tam kogoś zabił, Gabrielos chyba kogoś... Nie, nie zabił nikogo. I tutaj Gabrielos kontra W Z. To jest topka. O, tutaj ładnie wsiadł akacz w ciało. Dwa razy pesteczki siadły i cały kew ściągnięty, więc... Ale W Z podjeżdża Gabrielosika, a Gabrielosik się chowa, a Gabrielosik się chowa i się chowa i ucieka i ojej. O, i obstrał dziurkę. <laughs> Ale dobra. Mniejsza większość. No to chodzi. Punkty się liczą. Oni mają obaj dużo do stracenia, bo żaden z nich może nie mieć żadnych punktów. Ani W Z, który ma zero killi, ani Gabrielos. To więc dużo było do stracenia przed nimi. Ale tutaj Nowa widzę, że już w końcówce zostało tylko i wyłącznie sześciu graczy. Zobaczmy, jak ta strefa wygląda. Tu już jest bliziutko strefa. Jedynka z jedenastką. Kuraszek, kuraszek, ale jedenasteczka też jest bliziutko. Więc musisz uważać, ale ta jedenasteczka kurwa nie jest w strefie. No ale on tu z tego Rewo będzie próbował. On będzie próbował z tego Rewo coś ustrzelić. sześćset trzydzieści sześć M S-u. trzydzieści pięć pingu. Więc nie wiem, dlaczego ktoś narzeka, że ma słaby ping. Piętnasteczkę zobaczmy. Ten natomiast ma sto pięć i dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć F P S-ów, więc też ma dobre F P S-y. Wow, ktoś się wyjaśnił!
Ktoś się wyjaśnił, ale dobra, zostało pięciu graczy. No i tu ta czternastka, W Z. Widzimy już, że Ani już nie ma, ale W Z jeszcze tutaj próbuje. No już ta strefa idzie, zobaczmy, co on teraz zrobi. Leci tą rakietą do tej strefy. Leci, leci, ale już strefa gryzie. Ojej, ojej, i Gabrielosa jeszcze ma. Znowu W Z kontra Gabrielos, W Z kontra Gabrielos. To jak to teraz to jest o walka o punkty, bo jeśli ten robi tego, to jeden nie dostanie punktów i jeden ma osiem od razu i to jest przewaga i to już chyba by było koniec Gabrielosa w ostatniej rundzie i teraz jak to będzie wyglądało? Czy Gabrielos zginie, czy W Z zginie? Co to będzie? Kto przeszkodzi komu? Co to będzie? Naprawdę to jest walka. Gabrielos kontra W Z, to jest to zwycięstwo. O, już W Z widzę, że już jest, ale nie! Gabrielos nie zdobywa punktów, W Z już wygrywa. Co to było? Jaka pompa siadła u W Z, Matko Boska! Już widzę, że zwycięstwo jest zapewnione u W Z. Już on może się chyba cieszyć tym mistrzostwem Polski, jeśli chodzi o graczy w C D K u, ponieważ to już mu nikt nie zagrozi. On dostaje w tym momencie sześć punktów, a Gabrielos dostaje zero, ponieważ nie miał żadnego killa. Dla mnie to jest naprawdę fascynujące. piętnaście H P, piętnaście H P, czterysta pięć M S-ów. Nie wiem, czy zdąży zaaplikować tą apteczkę, ponieważ jest dużo na skraju strefy. Coś nieprawdopodobnego. W Z już oficjalnie chyba jest mistrzem Polski w tym momencie, po tym co zrobił. Jak się wyjaśnili, to więc te kile, które oni mieli, to była walka, czwarte z trzecim, trzecie, trzecie miejsce dostaje pięć punktów, czwarte nie dostaje nic, więc teraz w tym momencie Gabrielos nie dostał nawet jednego punktu, więc dlatego W Z prowadzi, W Z prowadzi całkowicie. Jedziemy dalej, zobaczymy, tutaj widzę walka, Nowa Esport kontra Kuraszek, Nowa Kuraszek, zostało tylko i wyłącznie trzech graczy, gdzieś tam jeszcze w, w międzyczasie zginął Kudboy, ale to już teraz się nie liczy, to już jest naprawdę wyjaśnione, widzę, że high ground jest nad nimi, Kuraszek nie wie co robi, ucieka do boków, z prawej strony jeszcze ma Nowy Esport, Nowa Esport właśnie w tym momencie wrócił, nie grał wcześniejsze gierki, ale widzę, że już jest top trzy, już ma punkty, więc fantastycznie, zobaczmy jak wyglądają kile, Kuraszek jeden, W Z jeden, ostrożnie ta gra wyglądała w tym właśnie meczu, więc zobaczymy za chwileczkę jak to wygląda. No i ta strefa teraz ruszy potężnie, ta strefa właśnie ruszy potężnie, zobaczmy jak inni gracze się budują, widzę, że tutaj Nowa y, stoi idealnie przy strefie i weźmy już tą, polatajmy już dronem, naprawdę emocjonujący ten, widzimy, że W Z ma high ground, ma H G nad Kuraszkiem i nad Nową, Nowa raczej nie ustrzeli go z, z tego skara, on ma kacza, ma H G, więc ciężko Nowie będzie dostać się tutaj do strefy, tak, no to jest ostateczna strefa, ta strefa będą, będzie gryzła. Który wygra? Myślę, że tu już W Z jest obity, już nie ma czym się leczyć, Kuraszek podjeżdża, więc W Z, koniec W Z-a! Nie zdąży załatować, Kuraszek zginął od strefy, W Z ginie od strefy czy nie? Jak to się skończy? W Z załadował apteczkę i Nowa chyba przegra. Proszę Państwa, wojna na apteczki, wygrywa Nowa!
Brawo Nowa! Nie, W Z wygrał! Ja pierdzielę! Wygrał to na apteczki, nie wierzę! Kurde, myślałem, że Nowa! Ale brawo dla was! Co za fascynująca gra, naprawdę jestem tak pod... Jestem tak podjarany waszą grą w tej gierce i do samego końca walki na apteczki. Brawo dla ciebie, <laughs> ale pięknie załadowana apteczka przez W Z. Więc po tej rundzie już moim zdaniem mistrzem Polski jest W Z. Więc do zobaczenia na ostatnią rundę.